Hubert Sigma Boy, wielki fiut, wielki fiut to wielka odpowiedzialność. Daje kwit na paznokcie, a laska ruchać nie da mu. Brajan loda robi mu, do Japonii lecę tu. Siedlce City.
Sigma w grze, chociaż los bywa zły. Na ulicy mówią, że to chłopak od gry. Fiut jak legenda, co krąży w każdej chacie. Chłopaki na osiedlu mówią: Hubert, lecimy w temacie.
Hubert Sigma Boy, wielki fiut, wielki fiut to wielka odpowiedzialność. Daje kwit na paznokcie, a laska ruchać nie da mu. Brajan loda robi mu, do Japonii lecę tu. Siedlce City. Hubert Sigma Boy, wielki fiut, wielki fiut to wielka odpowiedzialność. Daje kwit na paznokcie, a laska ruchać nie da mu. Brajan loda robi mu, do Japonii lecę tu. Siedlce City.